Cześć wszystkim, z tej strony mister Phil i dziś zaprezentuję wam, jak zainstalować Minecraft Nodus jeden sześć dwa, yy, znaczy no wersję jeden sześć dwa do Minecrafta. Tak więc zaczynajmy. Po prostu mm, trzeba tutaj pobrać będzie jeden plik, jeszcze zaraz go wrzucę po nagraniu materiału. Gdy już ten plik ściągniecie, będziecie mieli taki tu do rozpakowania archiwum. Po rozpakowaniu będzie mniej więcej wyglądało to tak. I teraz sytuacja trochę się zmienia z mm, wersji starszych, bo oprócz wejścia w procent appdata procent i wejścia w kropka minecraft nie wchodzi się teraz w bin, tylko wchodzi się w versions. I przy versions trzeba dodać po prostu ten folder tutaj, tak jak ja zrobiłem i mam to. I szczerze mówiąc, to by było z instalacji na tyle. Ponieważ gdy już to zrobimy, musimy po prostu odpalić Minecrafta. No, szybciej. Coś się zmula. No, okej. I tutaj, jeśli mam na przykład Mryfyn, swój profil, jest tutaj yy, dać edit profile albo new profile i trzeba wybrać wersję Release Rubix. Save and play. No, <laughs> and play. Już mi się udziela z angielskiego. Tak więc odpala nam się Minecraft, który wygląda co nieco inaczej, ponieważ no to jest Rubix Client, on jest tak jakby zmodowany, tak coś w tym stylu, ale na przykład mm, tutaj, nie wiem, na moim świecie, albo może tu, to wejdziemy. On wygląda co nieco inaczej i ogólnie sam Minecraft Ogólnie sam Minecraft wygląda bardzo, znaczy tak samo. Z tym, że tutaj są pod strzałeczkami yy, strzałki po prawej stronie na klawiaturze yy, zmienia się w prawo, w lewo listy i w górę yy, strzałką się chowa menu. A wszystkie opisy, wszystkie yy, jak się nazywa? No, te do aktywowania rzeczy. <laughs> Brakło mi słowa akurat. Nie wiem. Yy, opisałem już w innym filmie, tak więc nie będę tego tu opisywał, najwyżej dam gdzieś linka na ekranie w którymś miejscu. Yy, no i to by tak wyglądało. Jeszcze mogę... O, i tak to wygląda ten cały Minecraft. I mogę jeszcze pokazać na przykład, nie wiem, na jakimś serwerze. O, niech będzie Frost. Tym. No, jak widzicie, bez problemu mogę wejść i mogę sobie włączyć na przykład fly. Jeszcze mam. Coś mi laguje. O, okej. I mogę sobie latać, tylko tutaj chyba na tym serwerze, no właśnie, jest włączone anti-fly i cofa w miejsce. Tak więc to by było na tyle. Instalacja jest dość prosta, wszystko pokazałem, linki, wszystko będzie w opisie lub na filmie. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, to bardzo motywuje i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.